Witajcie, z tej strony Master. Dzisiaj zrobimy sobie troszkę, trochę, taki troszkę inny filmik, bo zrobimy sobie unboxing i recenzję, taki test pewnego urządzenia. Pewnie już wiecie jaki, bo sobie zobaczycie w tytuł filmiku. A ja tu zajmuję się już otwieraniem. Przyszła do mnie paczucha. Także zaraz zobaczymy, co my tu mamy w tej paczce. O, tu konkretnie widzę zapakowana jest. Otworzę. I zaraz zobaczycie. I ja też zobaczę. Tu dostałem się już do pudełka, a w pudełku kolejne pudełko. I mamy docelową rzecz. Już Wam pokazuję. Mamy tutaj urządzenie. Taki airfryer Philips Ovi. No i będziemy go zaraz testować. Otwierać, testować i omawiać, recenzować. Szybko teraz cyk, cyk. Już do urządzenia się dobieramy. Moi drodzy, instrukcję mamy jakąś. Fajnie mamy tutaj zapakowane, żeby się nam to gdzieś nie przemieszczało. I co mamy w takim pudełeczku? Już patrzymy. W takim pudełeczku mamy to oto urządzenie. Tak ono wygląda. I co tu mamy? Jeszcze jakąś tackę, jakąś podkładkę. To wszystko będziemy ogarniać, co to jest. Dobra, to idzie tu do środka. To jest taka podkładka, na której będziemy sobie kłaść rzeczy, które będziemy przygotowywać. Wsuwamy i teraz tak, odpalamy sobie go. Klikamy tutaj sobie lekko i tak, mamy tutaj osiem jakby programów. Możemy sobie wybrać jakieś do robienia mięsa i tutaj mamy już zakodowaną temperaturę, ile minut, jakieś tam ryby, czy frytki, czy różne inne rzeczy typu muffinki. Ale możemy też sobie swu-, jakby swoje nastawy dać. Wchodzimy sobie w temperaturę, na przykład ustawiamy sobie tam sto dziewięćdziesiąt pięć stopni, dwadzieścia trzy minuty, odpalamy i to nam działa na sto dziewięćdziesiąt pięć stopni na dwadzieścia trzy minuty. Ja sobie, moi drodzy, przygotowałem tutaj, zapanierowałem sobie nuggetsiki, także zaraz sobie spróbujemy zrobić w tym airfryerze nuggetsiki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i co? Ustawiam zaraz temperaturę i działamy, robimy. W trakcie działania możemy sobie tutaj włączyć podświetlenie. Mamy tutaj fajną szybkę, przez którą widzimy, czy nasze, czy nasze potrawy już się robią, czy są w trakcie, jak to wygląda, czy się przypiekają. Ja już widzę, że tam niektóre nuggetsiki zaczyna łapać. Dobra, czas się skończył. Urządzenie pikło chyba z trzy razy, także już skończyło. Zobaczymy, co tu wyszło. No patrzcie.
Dość fajnie się one przy, przy, przypiekły, przyrumieniły. Ja je raz obróciłem, nie wiem, czy to dobrze, czy nie, ale obróciłem je raz w trakcie, jakby w połowie czasu, jak się robiły. Ja je przekładam na talerzyk i zaraz będę testował. Widzicie, da się zrobić bez y, dużej ilości oleju, bo ja dałem tylko lekko, nawet nie wiem, czy łyżka poszła, a one powinny być robione na głębokim tłuszczu. Także jak widać, można zrobić zdrowo nuggetsy, można zrobić zdrowo. Dobra, moi drodzy, przeciąłem sobie do nuggetsa. Tyle zrobiły się. Mmm. Eleganckie. Tylko że jeszcze za gorące. Ale powiem wam, że jest kozaczek. Także jak widzicie, Philips Ovi daje radę. Moi drodzy, kolejna sprawa to jest aplikacja. Do urządzenia jest taka aplikacja Home I D. Możecie sobie tutaj tą aplikację pobrać. Wchodzimy sobie, ja sobie już ją pobrałem. Możecie się zarejestrować lub nie, lub jako gość używać. Ja tu dałem, że jako gość. Wchodzimy sobie w urządzenia, dodajemy sobie swoje urządzenie. Teraz wam pokażę airfryer. Tam było chyba dwieście trzydzieści jeden. O, seria dwieście. Tu jest na sześć i dwa litra komora. Mój ma sześć i dwa litra komorę. Są mniejsze, są większe, to sobie musicie wybrać, mm, jaką, jak, jak, jakie wam będzie potrzebne, nie? Bo wiadomo, jakieś mniej, dla jednej osoby, czy jakieś mniejsze, mniejsza ilość potraw, to można wziąć mniejszego. Dla, jak gotujemy dla większej ilości osób, to można wziąć większego. Także dodałem sobie to urządzenie tutaj do aplikacji. Tu mamy jakieś porady, wskazówki, ale co mnie interesuje, to tutaj są jeszcze przepisy. Tutaj są gotowe przepisy do właśnie naszego urządzenia. I ja przedtem, jak sobie to przeglądałem, znalazłem sobie przepis. Znalazłem sobie przepis na ciasteczka i spróbujemy sobie zrobić ciasteczka yy, czekoladowe z tego, z tego właśnie urządzenia. O tak, potrójne ciasteczka czekoladowe. Tutaj mamy wszystko pokazane. Yy, mniej więcej jakie urządzenie, ile kalorii, ileś porcji tutaj, co trzeba zrobić, co przygotować. Także ja sobie przygotuję i za chwilę się widzimy, jak te ciasteczka będziemy w tym airfryerze robić. I kolejny przepis, tak jak mówiłem, ciastka czekoladowe, już z tego, z tej aplikacji sobie wziąłem przepis. Zobaczymy, jak wyjdą. Takie kuleczki trzeba było zrobić, spłaścić i teraz je ładujemy tutaj. Oczywiście przepis macie w aplikacji, także nie będę wam podawał. dziewięć minut, tam sto sześćdziesiąt stopni.
I widzimy się za dokładnie dziewięć minut. Dobra, wyciągłem te ciasteczka, są już upieczone. Powiem Wam tak, chyba warto było poczekać jeszcze, żeby troszkę ostygły, bo wyciągałem gorące i troszkę się porozwalały, ale testowałem, są w smaku super. Także jak widzicie, aplikacja może być też fajną inspiracją do zrobienia naprawdę pysznych ciasteczek, bo w smaku są eleganckie, naprawdę polecam Wam sobie spróbować. Proste i szybkie, dziewięć minut się robiły. No i co, powiem Wam tak, kiedyś myślałem sobie, kupię sobie frytkownicę, tak? Może mi się przydać. Ale powiedzieć o tym urządzeniu, że to jest frytkownica, to tak jakby powiedzieć o komputerze, że służy tylko do oglądania filmów. No, jest wielofunkcyjna, bo można i zrobić ciastka, i można zrobić mięso, i można sobie jakieś zapiekanki zrobić, i wiele, wiele innych rzeczy. Myślę nawet w nim kiedyś spróbować sobie, bo teraz przychodzi sezon, grzyby posuszyć. Także myślałem nad tym, jakie są plusy i minusy tego, tego urządzenia. No i plus, plusami na pewno jest łatwość obsługi, zdrowotność większa, bo jednak niska zawartość tłuszczu, beztłuszczowość i te sprawy. Kolejnym plusem na pewno jest szybsze przygotowanie posiłku, bo jeśli mielibyśmy sobie robić to w piekarniku, to niczym nam się piekarnik rozgrzeje, trzeba czekać z piętnaście minut, potem niczym zrobić. A tu widzicie ciastka dziewięć minut, nuggetsy trzynaście minut. No i wiadomo, y, szybko to się robi, też niższe zużycie z energii, czyli jest tańsze. Jeśli chodzi o minusy, no to ja widzę tu na razie taki jeden minus, mniejsza troszkę powierzchnia niż w piekarniku. No ale zależy, co chcemy robić, nie? Bo jak chcemy robić, nie wiem, dla pięcioosobowej rodziny duży obiad, to faktycznie może być tam problem, żeby naraz to zrobić. Chociaż można raz rzucić, drugi raz. Są jeszcze te urządzenia też o troszkę większej pojemności, także też można to jakoś zbilansować. Dobra, ja kończę ten filmik. Myślę, że Wam się podobało. Jak macie takie urządzenie, możecie też skomentować, co robicie w nim i czy Wam się jakby to urządzenie podoba, jak widzicie plusy i minusy. No i widzimy się w kolejnych odcinkach, gdzie będziemy coś gotować, coś przyrządzać, coś, coś pichcić, czy też coś testować, bo chcę i robić jakieś testy urządzenia i czasem chcę robić jakieś testy jedzenia jakiegoś, także to sobie pomyślimy. Trzymajcie się, na razie, cześć!